Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Biznes od Wnętrza. Dziękuję za wszystkie wiadomości, komentarze i wsparcie, które od Was otrzymuję. To właśnie dzięki Wam mogę podejmować tematy, które są naprawdę ważne dla nas wszystkich, jak ten dzisiejszy. Biznes na krawędzi, czy już może nad przepaścią? Nie sposób nie zauważyć, jak ogromne napięcie wywołuje obecna sytuacja gospodarcza. Na zmianę, poprawę czy stabilizację czekamy od lat, ale codzienność zaczyna coraz bardziej przytłaczać. Powiedzmy sobie szczerze, kryzys jest i to jest ukrywany pod różnymi maskami. I właśnie dlatego firmy walczą o przetrwanie w ciszy, a przedsiębiorcy szukają światełka w tunelu. Przyjrzyjmy się zatem faktom. Omówimy dziś konkretne liczby i wskaźniki, takie jak PMI. Przywołamy dane dotyczące upadłości, a także porozmawiamy o wpływie tego wszystkiego na naszą kondycję psychiczną. Spójrzmy, jak wygląda rzeczywistość i czy tak naprawdę stoimy jeszcze na krawędzi, czy może już spadamy w ogóle w tą przepaść. W obecnym napiętym klimacie gospodarczym pojawia się taka nadzieja. Tak? W dniu dzisiejszym dowiedzieliśmy się o takich wstępnych wynikach wyborów w USA. Widzimy, że zwycięzcą okazuje się powoli Donald Trump. To, co jakby wydaje się być rzeczą taką najbardziej pozytywną dla nas z wyboru Trumpa, to może być zakończenie wojny na Ukrainie, które ten przywódca bardzo zapowiada i być może będzie mógł mieć na to wpływ. Gospodarcze i społeczne koszty tego konfliktu wpływają na nas wszystkich, zarówno bezpośrednio, jak i pośrednio. Myślę, że taka groźba włączenia Polski w działania militarne, która coraz częściej pojawia się w mediach, to naprawdę realny stres, którego po prostu nie można lekceważyć. Czy nasza gospodarka znajduje się już na kolanach? Wielu z nas, właścicieli firm, przedsiębiorców, funkcjonuje w stanie ciągłego napięcia. Czekaliśmy na zmiany, wierzyliśmy, że może nadejdzie poprawa, ale pomimo determinacji i często osobistych wyrzeczeń, teraz coś zaczyna pękać. Wiem z rozmów z Wami, że czujecie się wyczerpani. Przez ostatnie lata podejmowaliście nadludzkie wysiłki, żeby ratować swoje biznesy, poświęcając na to oszczędności całego życia, wszystkie aktywa. To właśnie ta determinacja utrzymywała naszą gospodarkę na powierzchni. Niestety cena, jaką za to płacimy wszyscy, jest ogromna. Dane to tylko potwierdzają, że kryzys będzie i jest znacznie głębszy, niż może się to wydawać na pierwszy rzut oka. Teraz przejdźmy właśnie do tego wskaźnika PMI. Zacznijmy od tego, czym ten wskaźnik jest. Jest to indeks menedżerów logistyki. Jest on jednym z takich najważniejszych barometrów nastrojów gospodarczych. Mierzy on poziom optymizmu wśród menedżerów odnośnie produkcji, nowych zamówień i zatrudnienia.
Kiedy PMI jest poniżej 50 punktów, wskazuje on na spowolnienie, na to, że to nastawienie jest negatywne. Niestety wskaźnik ten dla Polski utrzymuje się na tym poziomie od 31 miesięcy z rzędu, z czego 26 miesięcy to po prostu cały czas spadek koniunktury. Dane te jasno pokazują, że nie ma wzrostu, a jedynie być może jakieś chwilowe stabilizacje w wysokości spadków. PMI dla Polski we wrześniu wzrósł nieznacznie, ale nadal jest daleko od poziomu optymistycznego. Przemysł wciąż zmaga się ze spadającymi zamówieniami, a produkcja zwalnia. Każdy z tych wskaźników to alarm, że polski przemysł już dawno przekroczył linię ostrzegawczą. To trochę jak prowadzenie biznesu na pokładzie statku podczas sztormu. Każdy nowy miesiąc to kolejna fala, która grozi zalaniem. Jeśli nie zabezpieczymy siebie, możemy przegapić moment, w którym wrócimy na bezpieczny brzeg. Wyobraźcie sobie tylko ten moment, kiedy to jako właściciele patrzycie na listę wypłat i faktur do zapłacenia, a doskonale wiecie, że nadchodzi miesiąc, w którym płynność finansowa balansuje na granicy. Wiem, że wielu z Was to przeżyło. Ten stres jest jak po prostu niewidzialny ciężar, który po prostu każdego dnia osiada na Waszych barkach. Do tego dochodzą właśnie upadłości. Obecnie liczba upadłości i restrukturyzacji przekracza poziom zeszłego roku, co pokazuje, że ta sytuacja jest coraz bardziej trudna. Miało być przełamanie, miał być optymizm, miał być spadek. Wtedy, kiedy robiłam poprzedni odcinek, taka była komunikacja w mediach tej sytuacji. Dzisiaj wiemy, że tak się nie stało, że jest po prostu coraz gorzej. Ten wskaźnik, który mnie przytłoczył, a wspomniałam o nim w poprzednim odcinku, to on mnie tak na chwilę właśnie zatrzymał aż. To wskaźnik, który być może ja poprzednio przeoczyłam, a być może go nie było w ten sposób pokazanego. Słuchajcie, już prawie 1500 przedsiębiorców wybrało upadłość konsumencką zamiast ogłoszenia upadłości firmy. Słuchajcie, co to oznacza? To oznacza, że ci wszyscy ludzie zdecydowali się chronić swoją firmę, poświęcając cały dorobek życia. I po prostu chyba na tym się zatrzymam, bo jest to naprawdę bardzo trudny wskaźnik i bardzo przykry. Prawdziwy obraz tej sytuacji dostrzega się dopiero w liczbach. Oznacza to nie tylko kres działalności gospodarczej, ale również skrajne wyczerpanie po prostu osobiste. Słyszę to codziennie od Was, że ratowaliście swoje firmy oszczędnościami, kredytami, liczyliście na zmianę. Takim momentem miało być jedne, drugie wybory. Ale teraz niektórzy z Was mówią, że brakuje już siły środków, by po prostu dalej walczyć. To nie jest tylko walka o utrzymanie firmy. To jest walka o taką codzienność, o Wasze lokalne społeczności. Ale jest to też walka o zdrowie i nawet Takie zdrowie nie tylko psychiczne, ale też po prostu zdrowe relacje z waszymi bliskimi, bo po prostu na nich ta sytuacja odbija się najbardziej. Bo kryzys, pamiętajcie, to po prostu ogromne wypalenie, ogromny stres. Wiele osób mówi o zmęczeniu kryzysem. O tym, jak trudno jest po prostu z dnia na dzień, każdego dnia prowadzić firmę bez jakiegoś dodatkowego wsparcia w tej sytuacji, której teraz doświadczamy. Ten ciężar odbija się na zdrowiu psychicznym, na właśnie relacjach rodzinnych, relacjach w zespole, wewnątrz firm. Być może też właśnie na pracownikach, na ich kondycji, no ale jakby przenosi się, tak, na całą właśnie organizację. Wielu z Was mówi już o tym wprost, że korzystacie z terapii, że szukacie wsparcia u coachów, u mentorów, ale po prostu jest to już tak trudny moment, że czasem nie sposób wyjść ze spirali problemów. Zastanówmy się przez chwilę, ilu przedsiębiorców w naszym, w Twoim słuchaczu otoczeniu stoi teraz właśnie na takiej krawędzi. Ilu z nich próbuje utrzymać się nad wodą, a ilu być może potrzebuje po prostu Twojego codziennego wsparcia. Pomyśl sobie o takich 5 osobach, które mogą mieć właśnie teraz takie doświadczenia. I jeśli uważasz ten odcinek za wartościowy, obecną, dalszą jego treść, to po prostu pamiętaj, wyślij link, udostępnij mu link do takiego materiału, bo my przedsiębiorcy w tych codziennych zmaganiach jesteśmy po prostu samotni i nie wiemy, jak inni i na jaką skalę mierzą się z tym samym. W związku z tym zachęcam Was właśnie też do udzielania, do udostępniania tego odcinka. Pamiętajmy, że każdy dzień, w którym firmy stają się jakby coraz bardziej narażone na wszystkie te ryzyka, jest po prostu coraz trudniejszy najzwyczajniej w świecie, czasem po prostu do wytrzymania. Chciałabym Wam powiedzieć w tej sytuacji: walczcie. Ale dzisiaj powiem coś zupełnie innego. Po tych wszystkich danych, po tych danych właśnie, tych upadłościach już konsumenckich zamiast nawet upadłości firmy, powiem Wam troszkę to inaczej. Walczcie o siebie. Powiem, że ratowanie firmy ma swoją cenę, ale najważniejsi jesteście Wy. Wasze zdrowie, dobrostan, wasz i waszych najbliższych. Więc ratujcie siebie, bo gospodarka będzie was takich silnych jeszcze potrzebowała, ale wtedy, kiedy właśnie będziemy w stanie wyjść już z tego kryzysu. Przyjrzyjmy się jeszcze może, jak w tym okresie wygląda polityka państwa, bo ona jest po prostu w tym momencie najbardziej wpływająca na sytuację gospodarczą. W czasie, gdy mali i średni przedsiębiorcy walczą o przetrwanie, możemy zobaczyć, jak na przykład funkcjonuje sektor bankowy. I tutaj zobaczcie, że symulacje wskazują na zysk netto banków w tym roku na poziomie 33 do 36 miliardów złotych, a w przyszłym 29-35 miliardów.
Banki dzięki inflacji mają się niedobrze, mają się doskonale. A my, przedsiębiorcy, właśnie z tą inflacją walczymy najbardziej. Inflacja wynika też wprost z absurdalnych wręcz kosztów energii. Tu myślę, że nawet nie będę się do tego odnosić w tym odcinku, bo po prostu jest na ten temat mnóstwo materiałów wszędzie w mediach, wszyscy tego doświadczamy. To nie jest normalna sytuacja. Konsumenci nie są już w stanie zaakceptować kolejnych podwyżek. Jakie to paradoksalne, że to właśnie jeden z banków ostatnio w mediach użył takiego sformułowania, że konsument umarł. Czyli to, co niosło do tej pory polską gospodarkę, to była właśnie konsumpcja i ten czynnik już po prostu nie działa. To pokazuje, że istnieje poważna nierównowaga w polityce, podczas gdy sektor finansowy bogaci się ponadnormatywnie, ściągając rosnące jedne z najwyższych w historii oprocentowanie od zaciągniętych już kredytów. Czyli oni nie muszą się starać, nie muszą walczyć o nowych, mogą sobie odpuścić to, że w tej chwili te kredyty nie są zaciągane. Oni i tak mają przeogromne zyski, jedne z największych w historii. To przedsiębiorcy upadają coraz bardziej masowo, nie mogąc po prostu tej sytuacji sprostać. A co w tej sytuacji robi rząd? Rząd, jak znowu wszyscy wiemy z mediów, idzie wa-bank. Rząd rozpisuje budżet, który po prostu już nie mieści się w żadnych akceptowalnych granicach. 290 miliardów złotych. Po prostu to są jakieś kwoty abstrakcyjne dla nas wszystkich. Słyszymy o tym, ale aż po prostu nie możemy w to uwierzyć, jak bardzo będziemy w tej chwili zadłużani. Nasi rządzący w tych swoich właśnie przewidywaniach zakładają, że z tej sytuacji w ten sposób właśnie wyjdą. I zakładają, że będzie lepiej. Na co się powołują? Między innymi na to, że bezrobocie nadal spada. Ale słuchajcie, zastanówmy się nad tym właśnie wskaźnikiem, bo on do tej pory był taki kluczowy, najważniejszy w ogóle w gospodarce. Jak jest poniżej 5%, jest po prostu wspaniale. Ale słuchajcie, zastanówmy się, czy na pewno. Poza tym, że to zaraz może się zmienić, tak jak widzimy po fali upadłości firm, no ona kiedyś w końcu na tym wskaźniku też się odbije. Poza tym, że firmy się wycofują z Polski i uciekają, bo nie mogą znieść nie tylko podwyżek płacy minimalnej, bo nie to jest stawiane jako największe kryterium, tylko tych właśnie absurdalnych kosztów energii, przed którymi my, polscy przedsiębiorcy, uciec nie możemy, no chyba że przeniesiemy również swoje firmy za granicę. Ale słuchajcie, ogłaszane są zwolnienia grupowe. I na początku nam mówiono, że to jest jakiś przypadek, jakieś niewielkie ilości. W tej chwili ten przypadek dzieje się praktycznie co tydzień. Praktycznie każdego tygodnia mamy jakieś informacje na temat zwolnień grupowych.
I teraz słuchajcie, ważna kwestia. Pamiętajmy, że miarą spadku bezrobocia, a właściwie inaczej, miara spadku bezrobocia nie może być taką jedyną miarą, na której oprzemy w ogóle wszystkie nasze kalkulacje i dobrobyt naszego społeczeństwa. Bo pracujemy, praktycznie nie ma już bezrobocia. Ale co się dzieje? Jednocześnie wzrósł nam dramatycznie wskaźnik osób żyjących na progu ubóstwa. W Polsce podaje się, że na progu ubóstwa znalazło się obecnie 17 milionów osób. Zatem, słuchajcie, konsument nie umarł, tak jak mówią nam tutaj banki. To koszty życia przejadają wszystko, co ten konsument po prostu zarobi, pracując nawet na kilku etatach, czyli też wpływając między innymi na wskaźniki dotyczące bezrobocia, czyli my po prostu nie pracujemy, wręcz acharujemy wszyscy jako społeczeństwo i najzwyczajniej w świecie przestaje nas być stać na wiele rzeczy. Tym czynnikiem, który to maskuje, jest z kolei, słuchajcie, bardzo pozytywny wskaźnik, rosnący eksport. Nasi rządzący się po prostu import, przepraszam, nasi rządzący się po prostu zachwycają, jak my to dużo importujemy. Ale słuchajcie, dlaczego my tak dużo importujemy? Importujemy produkty rosnące w tej chwili ilość największa jest z Chin. Czyli zastępujemy produkty, które kupowaliśmy do tej pory po jakiejś cenie, dużo tańszymi produktami z Chin. Czyli sami siebie oszukujemy, że nadal stać nas na to samo, stać nas na te same produkty, na te same rozwiązania. Ale tak naprawdę my po prostu ubożejemy, a nasze firmy, które produkowały lepsze często produkty, produkty lokalne, wspierające nas tutaj lokalnie, te firmy na tym najbardziej tracą. I teraz słuchajcie, co tutaj jeszcze wymyślają nasi rządzący. Lewica radośnie ratuje całą sytuację, zgłaszając dodatkowy dzień wolny od pracy w Wigilię. I tutaj prezydent powiedział w Radiu Z, że zgadza się z tym pomysłem, dlatego że zwłaszcza dla kobiet, że będzie to pozytywne, zwłaszcza dla kobiet, które mają tutaj swoją rolę, jeśli chodzi o przygotowanie w wielu domach potraw wigilijnych. I teraz, co ciekawe, słuchajcie, jak jeszcze odnosi się do tego prezydent? Prezydent mówi tak, że nie przejmuje się kosztami tego pomysłu, ponieważ ludziom się coś należy. No i teraz słuchajcie, okej, Niech się należy. Znacie ten widok, jak taki statek zaczyna tonąć i w takim ostatnim momencie po prostu podskakuje, zanim zniknie pod wodą? Mi się wydaje, że to może być właśnie ten moment. Dlaczego? Dlatego, że ten ostatni podskok, dajmy jeszcze ludziom dzień wolnego, polega na tym, że ten dzień jest dla bardzo wielu firm jednym z najważniejszych dni w roku, jeśli chodzi o realizację zamówień i też realizację zysków. Tego dnia mamy z jednej strony największe sprzedaże, z drugiej strony dostawy, które są już na ten dzień po prostu przez firmy zaplanowane. I teraz koszt zmienienia terminów dzisiaj już tych ustalonych dużo wcześniej dostaw na ten termin, tych ustalonych już grafików dużo wcześniej na ten termin, będzie po prostu gigantyczny, a utracone korzyści gigantyczne razy dwa. Czy ktoś w ogóle o tym pomyślał, że te zyski, ten dzień, ta cała sytuacja, te koszty tego po prostu przekładania tych dostaw, transportu, wszystkiego, one się po prostu odbiją finalnie na społeczeństwie, na tym, że ludzi może być po prostu nie stać na produkty, na przygotowanie tych potraw wigilijnych? Szok. Znalazłam jeszcze, słuchajcie, taką informację, którą też Wam dzisiaj w tym takim burzliwym, intensywnym odcinku obrazującym sytuację gospodarczą przytoczę. Otóż to, co znalazłam, to informacje na temat tego, że 22-23 października tego roku w Jachrance odbył się 12. Kongres Spółek Giełdowych. I takim punktem programu, z tego tutaj pamiętam wręcz na przywitanie gości, była dyskusja na temat sytuacji makroekonomicznej Polski, ale też prognoz na przyszły rok, na 2025. I tutaj pan doktor Marcin Mrowiec powiedział, że jeśli chodzi o znaczenie deficytu budżetowego, czyli tych gigantycznych 290 i więcej miliardów, to warto oddzielić bieżącą sytuację od perspektyw na kolejne lata. Obecnie wysoki deficyt oznacza większy popyt, co dla firm produkujących i sprzedających jest dobrą wiadomością, bo być może, tak jak tutaj zakłada pan w swojej wypowiedzi, wzrośnie konsumpcja, a inwestycje, zwłaszcza te wspierane funduszami europejskimi, powinny przyspieszyć. W przyszłym roku, a być może nawet w perspektywie 2 lat, będzie łatwiej wyrobić założone cele. Czyli wygląda, że jest jakiś tutaj obrazek taki optymistyczny, który jest zakładany. No i co dalej jeszcze mówi pan Mrowiec? Pan Mrowiec mówi, że to stymuluje gospodarkę, ale w dłuższym terminie i tak grozi nam zderzenie ze ścianą. Czyli mimo, że pojawiają się jakieś perspektywy pozytywne, to nawet ekonomiści na tak ważnym forum sygnalizują to, że to zderzenie ze ścianą i tak nastąpi.
Tak? Pokazują, że w takiej dłuższej perspektywie ten problem związany z deficytem budżetowym jest po prostu gigantyczny. To, co ciekawe, to też pan Morawiec powiedział, że zauważają nawet ekonomiści, że my zaczynamy się do tego przyzwyczajać i że to, co kilka lat temu byłoby po prostu nie do zaakceptowania, byłoby jakąś falą po prostu poruszenia, to dzisiaj staje się po prostu normą. Natomiast ja, tak jak Wam zapowiedziałam, no po prostu szukam, szukam, szukam i chcę powiedzieć coś pozytywnego, pokazać coś, co może nam tutaj dawać jakąś inspirację. No i słuchajcie, taką sytuacją na pewno jest to, że my zaczynamy mieć swoje pierwsze wielkie polskie korporacje o takim zasięgu europejskim, a być może nawet i globalnym. In Post, LPP, CCC. Jest wiele firm, tutaj jeszcze chyba Fakro też mi się wydaje, że jest taką firmą, które pomimo kryzysu potrafią podbijać rynki zagraniczne. I ten ich sukces może być dla nas inspiracją, czyli że pojawiają się duzi i ci duzi mogą też jeszcze rosnąć i mogą jeszcze na tych rynkach zagranicznych nadal coś zawojować. I teraz słuchajcie, oczywiście my nie przeniesiemy modelu tych firm do naszych małych mikrofirm, do naszych firm, które na danej ulicy, w danej miejscowości funkcjonują, zapewniają codzienne potrzeby naszych konsumentów, bo ubożenie naszego konsumenta i taki właśnie lokalny zasięg sprawia, że my nie uciekniemy przed tym. Natomiast te firmy, które są na granicy takiego rozwoju do tych dużych firm i myślą o ekspansji na inne rynki, no myślę, że są tutaj pociągane inspiracyjnie, żeby po prostu to zrobić, że to już jest ten krok i ten moment i że tam też trzeba zacząć po prostu szukać środków i że takie firmy no, wyznaczają nam nowe ścieżki. I słuchajcie, to co się też zadziało, to powstało nowe stowarzyszenie polskich przedsiębiorców globalnych. Czyli ta perspektywa otwiera się coraz bardziej. I teraz, jeżeli są pierwsi, będą, mi się wydaje, też kolejni i też to stowarzyszenie będzie chciało się rozwijać. Więc dziś to, co na przykład pokazują nam też ci najwięksi, z czego jeszcze ja bym wyciągnęła wniosek, to, że bardziej niż kiedykolwiek potrzebujemy wspólnoty. Bo to takie stowarzyszenie też powstaje z potrzeby wspólnoty. Niech tych firm będzie kilka, kilkanaście, ale takie stowarzyszenie też pokazuje, że po prostu wspólnie te cele przedsiębiorców na tym poziomie będzie im łatwiej osiągnąć. I jeśli te słowa rezonują z Wami, To właśnie też Was tym bardziej zachęcam, żebyście się dzielili swoją historią i napisali czy w komentarzu, czy właśnie na mojego maila o tych swoich informacjach. I docelowo też bym chciała, żebyśmy czy w ramach tego podcastu, czy innych stowarzyszeń biznesowych myśleli i szukali wsparcia innych przedsiębiorców. I te Wasze doświadczenia też mogą być wsparciem dla innych przedsiębiorców. Także słuchajcie, jakby próbujmy się zrzeszać, próbujmy się zorganizować jako przedsiębiorcy, bo to jest też taki moment, który po prostu wymaga tego wsparcia. Wymaga wsparcia innych. Więc tym bardziej Was zachęcam do właśnie dzielenia się takim właśnie Waszym głosem i tego wsparcia szukaniem. I kończąc już dzisiejszy odcinek, chcę Was zachęcić jeszcze raz do spojrzenia na Wasz biznes jako część Waszego życia, ale nie jedyną. I chcę, żebyście zawsze pamiętali, że nadrzędną wartością jesteście Wy, jest Wasza przedsiębiorczość, Wasza umiejętność działania przedsiębiorczego, ale jest też Wasze zdrowie i Wasi najbliżsi. I dzisiaj bardziej niż kiedykolwiek, właśnie w tym kryzysie, skupcie się na dystansie do prowadzenia swojej firmy i postarajcie się nabierać świeżej perspektywy, patrzeć z boku lub postarajcie się po prostu pomyśleć o sobie, o właśnie swojej rodzinie, swoich najbliższych i być może jakby wcześniej zastanawiajcie się nad ewentualnym takim kontynuowaniem tego biznesu kosztem waszego zdrowia. Pamiętajcie, że kryzys przeminie, a biznes, jeżeli nie doprowadzi Was ta sytuacja do ruiny, będzie Wam tym łatwiej odbudować. Więc takie dzisiaj mi się sunie po prostu podsumowanie. Dziękuję Wam, że byliście dzisiaj ze mną. Jeżeli ten odcinek był wartościowy, to pamiętajcie, tak jak mówiłam już wcześniej, udostępniajcie, przekazujcie dalej. Pomyślcie o tych Waszych najbliższych przedsiębiorcach, którym taki odcinek, temat, takie ujęcie tego tematu może być po prostu potrzebne albo nawet i rozładowujące jakieś emocje i stres, który mają na co dzień. I zapraszam Was do kolejnych odcinków mojego podcastu. Do usłyszenia. Pa!